Miłość i nadzieja, odcinek 300, Zeynep przekona się, że Ege od dawna ją oszukiwał. Wiedział, kto naprawdę jest jej ojcem. W 300. odcinku serialu Miłość i nadzieja Zeynep odkryje kolejną rewelację, jaką ma dla niej los. Ege sam powie jej, że od dawna ukrywał przed nią prawdę o jej prawdziwym ojcu. Znał tożsamość tego prawdziwego, lecz nie chciał podzielić się z nią tak ważną informacją. Zeynep nigdy mu tego nie wybaczy. Dowiedziawszy się, sama z kolei przemilczy prawdę przed Meli. Cisza, która zaległa w willi, była ciężka i nienaturalna, jak powietrze przed gwałtowną burzą. Zeynep siedziała na skraju kanapy w salonie, czując, jak każdy nerw w jej ciele jest napięty do granic możliwości. Od kilku dni jej świat przypominał rozsypaną układankę, której fragmenty ktoś złośliwie pomieszał, a potem podeptał, by już nigdy nie dało się ich złożyć w spójną całość. Odkrycie, że Taylan Unzal, człowiek, którego przez lata uważała za widmo ojca, nie był nim w rzeczywistości, wstrząsnęło nią do głębi. Pozostawiło w jej sercu pustkę, krater po kimś, kogo nienawidziła i za kim tęskniła jednocześnie. Teraz w tym kraterze hulał tylko wiatr niepewności. Kim jestem? Czyją krwią płynę? Pytania te odbijały się echem w jej myślach, nie dając spokoju ani na chwilę. Wokół niej krzątały się cienie. Ferej, matka Meli, poruszała się z fałszywą gracją, jej twarz była maską troski, ale w oczach czaił się lęk. Belkis, jej wspólniczka w knowaniach, była bardziej przezroczysta, jej nerwowe gesty i rzucane ukradkiem spojrzenia zdradzały panikę. Obie kobiety wydawały się Zeynep drapieżnikami, które krążą wokół zranionej ofiary, czekając na odpowiedni moment, by zadać ostateczny cios lub upewnić się, że ich poprzednie ataki przyniosły pożądany skutek. Jedyną ostoją w tym morzu fałszu był Ciją. Stał oparty o framugę drzwi prowadzących na taras, z założonymi rękami, a jego spojrzenie było niczym latarnia morska w szalejącym sztormie. Nie mówił wiele, ale jego obecność była dla Zeynep kotwicą. W jego oczach widziała gniew, gniew skierowany nie na nią, ale w jej obronie.
To on jeden wydawał się rozumieć chaos, który w niej szalał. To jemu jednemu, jak czuła, mogłaby jeszcze zaufać. I był też Ege, jej Ege, mężczyzna, który był jej pierwszą miłością, jej nadzieją na normalność. Mężczyzna, dla którego jej serce wciąż, wbrew logice i rozsądkowi, biło odrobinę szybciej. Teraz stał na środku salonu, z twarzą ściągniętą niepokojem. Unikał jej wzroku, a jego palce nerwowo bębniły o udo. Czuła, że coś wisi w powietrzu. Coś ostatecznego. Zeynep, zaczął w końcu, a jego głos był nienaturalnie cichy, jakby bał się, że głośniejsze słowa mogłyby zburzyć kruchy fundament ich relacji. Musimy porozmawiać. Wszyscy. To ważne. Ferej natychmiast podeszła bliżej, kładąc dłoń na ramieniu Egego, jakby chciała dodać mu otuchy, a może raczej upewnić się, że powie dokładnie to, co powinien. Belkis dreptała w tle, poprawiając bibeloty na kominku, choć jej uwaga w całości skupiona była na rozgrywającej się scenie. Słucham, odparła Zeynep głucho. Była zmęczona. Zmęczona tajemnicami, niedopowiedzeniami, kłamstwami, które oplatały ją niczym trujący bluszcz. Chciała tylko prawdy, jakkolwiek bolesna by ona nie była. Pragnęła jej jak powietrza. Ege wziął głęboki oddech. Spojrzał na Ferej, potem na Belkis, a na końcu jego wzrok, pełen dziwnej mieszanki poczucia winy i determinacji, spoczął na Zeynep. Ciją, widząc to, wyprostował się, jakby przygotowując się na cios, który miał za chwilę spaść. Chodzi o twojego ojca, powiedział Ege, a Zeynep poczuła, jak jej żołądek zaciska się w lodowaty supeł. Co znowu? Syknęła. Jakaś kolejna rewelacja od pani Gonul? Kolejny kandydat do roli ojca widmo? A może Taylan jednak zmartwychwstał i chce mnie przeprosić? Jej głos ociekał sarkazmem, który był jej jedyną zbroją. Ege pokręcił głową, a w jego oczach pojawił się cień prawdziwego bólu. Nie, Zeynep, posłuchaj. Proszę, jesteś dla mnie niezwykle ważna i zawsze zabiegam o twoje dobro. Zawsze. Musisz w to uwierzyć. Dlatego to, co teraz powiem, będzie trudne, ale musisz wiedzieć. Cisza, która zapadła, była tak gęsta, że można by ją kroić nożem. Słychać było tylko tykanie starego zegara stojącego w rogu pokoju, odliczającego sekundy do nieuniknionej katastrofy. Wiedziałem wcześniej, Ege wyrzucił wreszcie z siebie te słowa, jakby parzyły go w usta.
Wiedziałem, że twoim ojcem jest wujek Bulent. Wiedziałem o tym od pewnego czasu. Świat Zeynep zatrzymał się w miejscu. Słowa Egego zawisły w powietrzu, wibrując złowieszczo, a potem uderzyły w nią z siłą rozpędzonej ciężarówki. Poczuła, jak z płuc uchodzi jej całe powietrze. Dźwięki w pokoju stały się przytłumione, jakby słyszała je spod wody. Widziała poruszające się usta Egego, zmartwioną twarz Ferej, kamienny wyraz Ciana, ale nic z tego nie docierało do jej świadomości. W jej głowie rozbrzmiewało tylko jedno zdanie: wiedziałem, że twoim ojcem jest wujek Bulent. Wujek Bulent, przyjaciel rodziny, człowiek, którego znała od lat. Człowiek, który był mężem jej ciotki, ojcem jej kuzynów. To było tak absurdalne, tak potworne, że jej umysł na chwilę odmówił przyjęcia tej informacji. Ale to nie ta rewelacja była najgorsza. Najgorsze było to jedno, małe, zatrute słowo. Wiedziałem, poczuła, jak zimny dreszcz przebiega jej po kręgosłupie, a po nim fala gorąca, która zalała jej policzki. Spojrzała na Egego, a to, co do tej pory było w jej sercu resztką uczucia, zaczęło kruszeć, zmieniając się w pył i popiół. Ty, co powiedziałeś? Szepnęła, choć doskonale usłyszała. Musiała usłyszeć to jeszcze raz, żeby mieć pewność, że to nie kolejny koszmar. Zeynep, ja, zaczął Ege, robiąc krok w jej stronę, ale zatrzymał go jej wzrok. Był zimny, ostry i pełen rodzącej się pogardy. Powtórz, rozkazała, a jej głos, choć cichy, niósł w sobie siłę, która zmroziła wszystkich w pokoju. Wiedziałem, że Taylan nie jest twoim ojcem, powiedział Ege, tym razem wyraźniej, jakby zrywając plaster z ropiejącej rany. I wiedziałem, że to Bulent nim jest. Zeynep wstała powoli, każdy jej ruch był przemyślany i pełen groźnej precyzji. Podeszła do niego tak blisko, że mogła zobaczyć rozszerzone z niepokoju źrenice w jego oczach. Wiedziałeś? Powtórzyła, cedząc każde słowo. Wiedziałeś, że człowiek, którego nienawidziłam, nie był moim ojcem? Wiedziałeś, że prawdziwy ojciec żyje i jest tuż obok? Wiedziałeś, przez co przechodzę? Przez te wszystkie dni, kiedy czułam, że mój świat się wali, kiedy szukałam jakiegokolwiek punktu zaczepienia, ty stałeś obok i milczałeś?
Jej głos zaczął drżeć, ale nie z bezsilności, a z narastającej furii. Czuła, jak zdrada Egego rozlewa się po jej żyłach niczym trucizna, zatruwając każde wspomnienie, każdą chwilę, w której mu ufała. Czemu? Krzyknęła wreszcie, a jej krzyk był pełen bólu i niedowierzania. Czemu nic mi nie powiedziałeś? Dlaczego ukrywałeś przede mną prawdę? Jaką masz wymówkę, Ege? Jak mi to wyjaśnisz? Łzy napłynęły jej do oczu, gorące i palące, ale nie pozwoliła im popłynąć. Zacisnęła pięści tak mocno, że paznokcie wbiły się jej w skórę. To było gorsze niż odkrycie prawdy o ojcu. Prawda była szokująca, ale kłamstwo Egego było ciosem prosto w serce. Ciosem od osoby, od której najmniej się tego spodziewała. Chciał ci powiedzieć, kochanie, ale go powstrzymałyśmy, wtrąciła się nagle Ferej, jej głos był gładki jak jedwab, ale lepki od fałszu. Podeszła i stanęła między nimi, jakby chciała osłonić Egego przed gniewem Zeynep. Belkis i ja uznałyśmy, że to nie jest dobry moment, Zeynep przeniosła na nią swoje spojrzenie. Było w nim tyle nienawiści, że Ferej na moment zaniemówiła. Ty mnie powstrzymywałaś? Zwróciła się z powrotem do Egego, ignorując kobietę. Pozwoliłeś, żeby te dwie manipulantki tobą sterowały? Gdzie była twoja lojalność, Ege? Gdzie byłeś ty? Bałem się, Zeynep, wydusił z siebie, a jego usprawiedliwienie brzmiało żałośnie nawet dla niego samego. Bałem się o ciebie. Bałem się, że to pogorszy twoje i tak już złe relacje z Meli. To było jak dolanie benzyny do ognia. Zeynep zaśmiała się, ale był to śmiech pozbawiony wesołości, suchy i gorzki. Relacje z Meli? Powtórzyła z niedowierzaniem. Jakim cudem prawda o moim ojcu miałaby pogorszyć moje relacje z Meli? Co ona ma z tym wspólnego? Meli jest w ciąży, powiedział Ege, jakby to była ostateczna, niepodważalna karta przetargowa. Nie chciałem jej denerwować. To delikatny stan. Wiesz, jaka ona jest. Ach, tak. Zapomniałam. Święta Meli i jej drogocenna ciąża. Zeynep zaklaskała teatralnie w dłonie, a dźwięk ten odbił się echem w grobowej ciszy salonu. Masz rację, Ege. Oczywiście, że masz rację. Meli jest twoją żoną, twoją rodziną. Najważniejsza jest ona i jej spokój. A ja? Ja mogę żyć w kłamstwie. Mogę tonąć w niewiedzy i bólu, jeśli tylko Meli ma się mieć dobrze.
Przecież to takie logiczne. Podeszła do niego jeszcze bliżej, a jej głos opadł do groźnego szeptu. Ale powiedz mi jedno, Meli nie musiała się o niczym dowiedzieć. Mogłeś przyjść do mnie. Tylko do mnie. Mogliśmy porozmawiać na osobności. Mogłeś mi powiedzieć prawdę, patrząc mi w oczy. Wtedy, gdy przez kilka dni trawiłam fakt, że mój ojciec żyje, że to nie Taylan, ty stałeś obok i milczałeś. Patrzyłeś na moje cierpienie i nie zrobiłeś nic. Dlaczego? Chciałem ci powiedzieć, bronił się słabo. Tamtego dnia, w ogrodzie, kiedy siedzieliście przy stole. Wyglądaliście jak rodzina. Ty, Bulent, twoja ciotka. Byłaś taka szczęśliwa. Powiedziałaś, że spełniło się twoje marzenie o posiadaniu rodziny. Jak mogłem ci to wtedy zepsuć? Jak mogłem zniszczyć tę jedną, kruchą chwilę twojego szczęścia? Nie potrafiłem. Jego słowa, które miały być może wyrazem troski, dla Zeynep były ostatecznym dowodem zdrady. To nie była troska, to było tchórzostwo, to była litość, której nie potrzebowała i o którą nie prosiła. Więc pozwoliłeś mi żyć w iluzji? Jej głos znów się podniósł, wibrując od powstrzymywanych emocji. Uznałeś, że lepiej dla mnie będzie wierzyć w kolejne kłamstwo, karmić się fałszywą nadzieją, niż poznać prawdę? Bardzo ci dziękuję, Ege! Krzyknęła, a w jej oczach wreszcie pojawiły się łzy. Łzy wściekłości, rozpaczy i bezgranicznego rozczarowania. Dziękuję, że pozwoliłeś mi żyć w tym pieprzonym kłamstwie. Dziękuję, że odebrałeś mi prawo do decydowania o własnym życiu. Wszyscy jesteście tacy sami. Wszyscy. Kłamcy. Odwróciła się, czując, że dłużej nie wytrzyma w tym dusznym pokoju, w otoczeniu tych fałszywych twarzy. Cihan zrobił krok w jej stronę, chcąc ją wesprzeć, ale w tym samym momencie drzwi salonu otworzyły się z rozmachem. W progu stanęła Meli, jej twarz, zwykle naznaczona grymasem niezadowolenia, teraz wyrażała zaciekawienie. Spojrzała na zapłakaną Zeynep, na Egego o twarzy zbitego psa, na blade jak ściana Ferej i Belkis i na napiętego jak struna Ciana. Uśmiechnęła się kpiąco. Zeynep, znowu jesteś na scenie. Co tym razem? Jej głos był lekki i drwiący, kompletnie niepasujący do ciężkiej atmosfery.
Jakie dramatyczne rewelacje rzuciła pani Gonul, że zebrałaś wszystkich wokół siebie i patrzysz na nich, jakbyś była największą ofiarą losu? No dalej, opowiedz mi to. Jestem bardzo ciekawa, jej słowa zawisły w powietrzu. Nikt nie odpowiedział. Cisza stawała się coraz bardziej niezręczna. Meli zmarszczyła brwi, tracąc rezon. Co jest? Zadałam pytanie. Dlaczego wszyscy milczycie? Jej wzrok przeniósł się na matkę. Mamo, coś stało się tacie? Z Bulentem wszystko w porządku, Ferej drgnęła na dźwięk imienia męża. Rzuciła Zeynep błagalne spojrzenie, w którym kryła się cała panika matki próbującej chronić swoje dziecko przed prawdą, która mogłaby zniszczyć jej świat. Nie, kochanie, z twoim ojcem wszystko w porządku, zapewniła ją szybko, podchodząc i gładząc ją po ramieniu. Nic mu nie jest, więc dlaczego wszyscy wyglądacie, jakbyście właśnie wrócili z pogrzebu? Dopytywała Meli, nie dając za wygraną. Dlaczego milczycie? Ciją? Ty zawsze wszystko wiesz. Co się dzieje? Ciją spojrzał na Zeynep, dając jej nieme wsparcie. Decyzja należała do niej. Zeynep poczuła nagły przypływ mrocznej satysfakcji. Miała w ręku broń. Jedno zdanie. Jedno proste zdanie, które mogło zburzyć idealny świat Meli, tak jak jej świat został zburzony chwilę wcześniej. Mogła powiedzieć, twój ojciec jest też moim ojcem. Jesteśmy siostrami. Mogła patrzeć, jak twarz Meli wykrzywia się w szoku i niedowierzaniu. Mogła zranić ją tak, jak sama była raniona przez całe życie. Przez ułamek sekundy pokusa była niemal nie do odparcia. Chciała zobaczyć jej ból. Chciała, żeby poczuła choć część tego, co ona czuła teraz. Spojrzała na Egego, który wpatrywał się w nią z przerażeniem, na Ferej, której oczy krzyczały błagam, nie rób tego, i na Meli, tak irytująco nieświadomą dramatu, w którego centrum się znalazła. A potem coś w niej pękło. Nie, nie stanie się taka jak oni. Nie będzie używać prawdy jako broni, nie będzie niszczyć życia innej osoby, nawet jeśli tą osobą była Meli. Nie zniży się do ich poziomu. Poczucie moralnej wyższości było gorzkie, ale dawało jej siłę. To z mojego powodu, powiedziała w końcu Zeynep, a jej głos był spokojny, niemal obojętny.
Wygasiła w sobie wszystkie emocje, zamknęła je w lodowej skrzyni głęboko w sercu. Z twojego powodu? Znowu? Prychnęła Meli. Ale co się właściwie stało? Czego tym razem się dowiedziałaś? Zeynep spojrzała jej prosto w oczy. Jej spojrzenie było puste, pozbawione jakichkolwiek uczuć. Chodzi o Taylana Ansała, powiedziała powoli, ważąc każde słowo. O twojego ojca? Co z nim? Znowu narobił jakichś długów, które musimy spłacać? Wzrok Zeynep stał się jeszcze chłodniejszy. On nie jest moim ojcem, Meli zamrugała, zaskoczona. Jak to możliwe? Myślałam, że to już pewne. Kto nim jest w takim razie? To było to pytanie. Pytanie, które mogło wszystko zmienić. Ferej wstrzymała oddech. Ege zbladł jeszcze bardziej. Cią zacisnął szczękę. Zeynep poczuła na sobie ciężar ich wszystkich spojrzeń. A potem, patrząc na Ferej, na jej nieme błaganie, podjęła decyzję. Nie dla niej, nie dla Egego, dla siebie. Cóż, zaczęła, robiąc dramatyczną pauzę. Obserwowała ich reakcję, ich strach. I w tym strachu znalazła swoją małą, prywatną zemstę. Taylan Unzal dla mnie już nie istnieje. Jest martwy. Właśnie to chciałam powiedzieć. Umarł dla mnie w momencie, gdy dowiedziałam się, że nie jest tym, za kogo go uważałam. To wszystko. Koniec tematu. Meli wyglądała na rozczarowaną. Spodziewała się większego dramatu, większej sensacji. Wzruszyła ramionami. Och, to tyle? Cała ta scena tylko dlatego? Jesteś niemożliwa, Zeynep. Czasem myślę, że uwielbiasz być w centrum uwagi. Skoro to wszystko, to ja idę do siebie. Muszę odpocząć, odwróciła się i wyszła z pokoju, zostawiając za sobą gęstą, naładowaną niewypowiedzianymi słowami ciszę. Gdy tylko zamknęły się za nią drzwi, Ferej wypuściła powietrze z płuc z taką ulgą, że niemal się zachwiała. Podeszła do Zeynep. Dziękuję ci, szepnęła. Nie wiesz, co dla nas zrobiłaś. Zeynep odsunęła się od niej, jakby dotyk Ferej ją parzył. Nie zrobiłam tego dla was, syknęła, a w jej głosie znów pojawiła się stal. Zrobiłam to dla siebie. Nie chcę mieć z wami nic wspólnego. Z żadnym z was, jej spojrzenie przesunęło się na Egego. Stał w tym samym miejscu, kompletnie zdruzgotany. W jego oczach widziała desperacką próbę odzyskania tego, co właśnie bezpowrotnie stracił.
Ale było za późno. Most zaufania, który ich łączył, został spalony. Zostały po nim tylko zgliszcza. Ty, zaczęła, a jej głos był cichy, ale ciął niczym nóż. Ty zniszczyłeś wszystko. Wszystko, co było między nami. Mam nadzieję, że spokój Meli był tego wart. Nie czekając na odpowiedź, odwróciła się i ruszyła w stronę wyjścia. Minęła Belkis, która skuliła się pod jej spojrzeniem. Podeszła do Ciana, tylko na niego mogła patrzeć bez odrazy. Chodźmy stąd, powiedziała cicho. Cihan bez słowa położył dłoń na jej plecach i wyprowadził ją z salonu kłamstw. Zostawili za sobą Egego, Ferej i Belkis, uwięzionych w sieci własnych sekretów. Gdy znaleźli się na zewnątrz, chłodne wieczorne powietrze uderzyło Zeynep w twarz. Dopiero teraz poczuła, jak bardzo drży. Oparła się o ścianę domu i zsunęła się na ziemię. Łzy, które tak długo powstrzymywała, wreszcie popłynęły. Płakała bezgłośnie, a jej ciałem wstrząsały konwulsje. Płakała nad utratą ojca, którego nigdy nie miała, nad odkryciem tego prawdziwego, co przyniosło tylko więcej bólu, a przede wszystkim płakała nad zdradą Egego. To bolało najbardziej. Cihan usiadł obok niej, nie mówiąc ani słowa. Nie próbował jej pocieszać tanimi frazesami. Po prostu był. Jego milcząca obecność była jedynym, czego w tej chwili potrzebowała. Dowodem na to, że w tym świecie pełnym kłamców, może jednak ostał się ktoś, komu można ufać. Ale nawet ta myśl nie przynosiła ukojenia. Prawda, której tak pragnęła, okazała się przekleństwem. A zaufanie, raz zniszczone, jest jak pył. Można próbować je pozbierać, ale zawsze rozsypie się między palcami. Tego dnia Zeynep zrozumiała, że jest zupełnie sama. Otoczona ludźmi, ale bardziej samotna niż kiedykolwiek. A pytanie, które teraz kołatało się w jej głowie, było jeszcze bardziej przerażające niż poprzednie: czy Meli kiedykolwiek dowie się prawdy? I co się stanie, gdy ten ostatni, najmroczniejszy sekret wreszcie wyjdzie na jaw? Zeynep nie znała odpowiedzi, ale wiedziała jedno: ta burza dopiero się zaczynała.